Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Król i będziemy kontynuować temat plastrów zdrowotnych, które pomagają nam uniknąć chemii, która szkodzi nam często na wątrobę, na nerki, a dają nam niesamowitego powera, siłę, zdrowie, pomagają nam się zregenerować. Dzisiaj omówimy sobie temat karnozyny. Nie mylić z kortyzolem, niestety ja ciągle mylę. <laughs> Muszę się przyzwyczaić. Karnozyna. Nie, niewiele osób zna ten, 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 ten peptyd. Jest bardzo, bardzo cenna. Omówię króciutko, jakie ma zastosowania zdrowotne i jak możemy właśnie poprawić poziom swojego życia. Karnozyna jest, jak powiedziałem, peptydem, dokładnie dipeptydem, czyli składa się z dwóch aminokwasów, z beta-alaniny i histydyny. Więc jeśli mamy niski poziom beta-alaniny i histydyny, to powinniśmy go uzupełnić. Jak, skąd mamy wiedzieć, jak sprawdzić, że mamy wysoki czy niski poziom? No, tu najlepiej się udać do naturopaty, który posiada biorezonans i po prostu zrobić sobie badanie. On powinien spytać go oczywiście, czy robi też na obecność aminokwasów. On da całą listę braków, brakujących aminokwasów w naszym organizmie. Wtedy warto suplementować. W przeciwnym razie nie warto, bo po co, jeżeli mamy go do, dosyć tych, tych, tych. Jest, um, karnozyna jest obecna w różnych tkankach i narządach ludzkiego ciała, zwłaszcza w mięśniach. Karnozyna odgrywa istotną rolę w różnych procesach zachodzących w organizmie, a jej właściwości wpływają korzystnie na nasze całe zdrowie. Omówimy sobie kilka sposobów, w jaki karnozyna wpływa właśnie na nasz stan zdrowia. Przede wszystkim karnozyna działa jako silny przeciwutleniacz, pomagając zneutralizować szkodliwe wolne rodniki w organizmie, które mogą prowadzić do uszkodzenia komórek i procesu starzenia się. Po drugie, to jest chyba bardzo ważne, jedna z najważniejszych rzeczy, wspaniała, wspaniała cecha karnozyny, otóż chroni telomery. Telomery, czyli sekwencje D N A na końcach chromosomów. Odgrywają one kluczową rolę w utrzymaniu stabilności genetycznej komórek. Im mamy dłuższe telomery, tym komórka będzie miała jeszcze więcej cyklów do powtarzania się, czyli będzie zdolna do roz-, rozmnażania się i zastępowania siebie nowszą wersją. Jeżeli telomery się skrócą, znikną, to komórka obumiera, w pewnym sensie staje się bezpłodna, nie pozostawia sobie następczyni, a my nie możemy się zregenerować, w związku z czym po prostu starzejemy się i umieramy. Także telomery są bardzo ważne i właśnie karnozyna ma istotny wpływ na długość tych telomerów, czyli także na długość naszego życia. Po trzecie, poprawia funkcje poznawcze. Badania sugerują, że karnozyna może mieć pozytywny wpływ na funkcję mózgu i pamięci, pomagając w poprawie zdolności poznawczych u osób starszych.
Po czwarte, przeciwdziałanie degeneracji mięśni. Karnozyna może wspomagać zdrowie mięśni poprzez zapobieganie degeneracji mięśniowej i zmniejszenie występowania zmęczenia mięśniowego. I po piąte, karnozyna reguluje poziom cukru. Niektóre badania udowadniają, że karnozyna może mieć korzystny wpływ na regulację poziomu cukru we krwi, co może być istotne dla osób z cukrzycą. I znowu cukrzyca wielu osobom skraca życie, dlatego warto wziąć ją w ryzy, powstrzymać ją. W sumie karnozyna jest peptydem o szerokich właściwościach zdrowotnych, które mogą przyczynić się do ochrony organizmu przed szkodliwymi czynnikami, do poprawy funkcji mózgu, zdrowia mięśni oraz ogólnego stanu zdrowia i dobrostanu. Jej badania nadal trwają, ale zwrócił na nie uwagę naukowiec David Schmidt, który, widząc, jakie ma właściwości, opracował plaster. To są właśnie te plastry. Plaster, który naklejony na ciało powoduje, że nasz organizm zwiększa produkcję właśnie karnozyny. Co do tego skłoniło? Seria eksperymentów, które obserwował, na przykład przeprowadzonych na myszach. Naukowcy dokonali szokującego odkrycia, że karmienie karnozyną myszy skutkowało zdumiewającym wzrostem ich długości życia nawet do czterdziestu procent, czyli prawie dwa razy dłużej mogły takie myszy żyć. Czyli gdyby powtórzyć, zobaczcie, to samo u ludzi, to żyliby dwa razy dłużej niż obecnie. To niezwykłe zna- znalezisko, odkrycie samo w sobie właśnie czyni karnozynę fascynującym przedmiotem badań. Warto ten temat zgłębiać, warto zadbać o wysoki poziom karnozyny w naszym organizmie, bo od tego zależy długość naszego życia. Jednak efekty karnozyny wykraczają poza jedynie przedłużenie życia. Co więcej, myszy, oprócz tego, że żyły dłużej, to bardzo ważna rzecz, wykazywały młodość do końca, albo inaczej, żadnych, nie, wy, nie wykazywały żadnych objawów starzenia się aż do samego końca ich wydłużonego życia. To tak jakby człowiek miał żyć sto dwadzieścia lat, a do sto piętnastego roku życia zachował młodość trzydziestolatka. Witalność, zdrowie, energię trzydziestolatka, tak? Oczywiście tak ostatnie pięć lat to już jest taki finisz mocno z górki, ale no fajnie byłoby nie tylko żyć dłużej, ale, ale cieszyć się takim rześkim zdrowiem, taką energią jak człowiek młody, prawda? Karnozyna ma też moc ochronną właśnie tych telomerów. Dalsze badania naukowe wykazały, że karnozyna chroniła telomery na końcach chromosomów. Te telomery odgrywają kluczową rolę w utrzymaniu integralności naszej D N A i zapobieganiu uszkodzeniom związanym ze starzeniem się.
Poprzez zachowanie telomerów karnozyna pozwala komórkom kontynuować podział i chroni geny przed przejściem w stany sta- starszy. To odkrycie zapewnia głębsze zrozumienie mechanizmów starzenia się i oferuje nadzieję na interwencje, które mogą spowo- spowolnić proces starzenia się. Możemy już takie procesy wprowadzić. Wykorzystuje to świat kremów, ale głównie skupia się na twarzy. W kremach sobie ludzie wsmarowują tą karnozynę między innymi, peptydy też inne. Ale no, co z tego, że ładnie będziemy wyglądać, jak potrzebujemy jeszcze być zdrowi i żyć długo. A i wygląd, i, i zdrowie może nam zapewnić właśnie, jeśli karnozyna pojawi się wewnątrz naszego organizmu i przez system krwionośny dotrze do każdego zakątka naszej, naszego organizmu. Posuwa, posuwając badania o krok dalej, naukowcy opracowali plaster z karnozyną, aby wykorzystać niezwykłe korzyści tego peptydu. Poprzez rozległe badania odkryli, że plaster nie z karnozyną, przepraszam, tylko pobudzający produkcję karnozyny w naszym organizmie, nie tylko przedłużał życie, ale również poprawiał siłę, wytrzymałość i zdolność atletyczne. Co więcej, wykazał obiecujące rezultaty w przywracaniu funkcji poznawczych, czyli podnosił inteligencję, pozwalał ją utrzymywać, a z reguły po sześćdziesiątym roku życia te funkcje poznawcze, zdolność do uczenia się, zapamięta-, zapamiętywania mocno spadają. Tak więc e, warto e, ułożyć swoją przyszłość, planując w tym gdzieś tam swoje miejsce, wsadzając tą karnozynę, dbając o to, żeby ona była w naszym organizmie. Chociaż plaster z karnozyną może nie być tajemniczym źródłem wiecznej młodości, to młodość zawsze się w końcu skończy, stanowi jednak istotny postęp w poszukiwaniu spowalniania procesu starzenia się. Dowody zgromadzone z badań na zwierzętach sugerują, że jesteśmy bliżej niż kiedykolwiek realizacji marzenia o zatrzymaniu procesu starzenia się. Plaster z karnozyną oferuje iskrę nadziei na przyszłość, gdzie będziemy mogli zdłuż- z- żyć dłużej, zdrowiej, piękniej, pełniej, fajniej. Podsumowując, wynalezienie tego plastra, z karno, znaczy nie z karnozyną, tylko pobudzającego karn-, produkcję karnozyny w naszym organizmie, daje nowe możliwości w dziedzinie badań nad długowiecznością. Dzięki zdolności do przedłużenia życia, opóźnienia zewnętrznych objawów starzenia się oraz poprawy ogólnego zdrowia i funkcji poznawczych, cztery czynniki, karnozyna ma ogromny potencjał do rewolucjonizacji zabiegów przeciwdziałających starzeniu się. Powtórzę raz, raz jeszcze. Karnozyna e, przedłuża życie, każdy chce żyć dłużej, prawda? E, potem poprawia wygląd zewnętrzny, czyli wyglądamy na młodszych niż w rzeczywistości jesteśmy.
Potem zwiększa funkcje poznawcze, czyli zachowujemy cały czas inteligencję, nie, nie następuje demencja. No i zachowujemy jeszcze silne mięśnie. Tak? W zasadzie żyjemy, żyjemy dłużej, a w lepszej kondycji, w lepszej formie, więc no czego bardziej nie pragnąć. Więc sugerowałbym, żeby pomyśleć, zastanowić się. Ktoś może powiedzieć, a to jest drogie, no to jest dziesięć złotych dziennie mniej więcej. To jeden, jeden plasterek tak mniej więcej kosztuje dziesięć złotych dziennie. Czy warte jest twoje życie, czy warto żyć dłużej, w lepszych warunkach, godniej? Oczywiście warto też pomyśleć, żeby razem z karnozyną mieć X trzydzieści dziewięć, X trzydzieści dziewięć w połączeniu z karnozyną. Karnozyna przedłuża telomery, a, a X trzydzieści dziewięć namnaża komórki macierzyste. One w sumie razem właśnie czynią jeszcze lepsze efekty mają, bo właśnie o to chodzi, żeby tych komórek macierzystych było więcej, bo one mają zastąpić, one mają nas zregenerować, one mają poprawić nam nasz, nasz poziom zdrowia. I już są takie znane przypadki, że ludzie, ludziom się poprawia wzrok, że odzyskują zdolności intelektualne, że przechodzi im ból. To wszystko nie dzięki środkom chemicznym, które nas trują raczej, które tylko objawy maskują, tylko u źródeł wyprodukowanie peptydu karnozyny oraz wyprodukowanie także innych peptydów, między innymi prowadzi do większej ilości komórek macierzystych i do tego, że po prostu się nie starzejemy. Dlatego zachęcam do zainteresowania się tym, do skontaktowania się z osobą, która jest konsultantem firmy lifewave, bo ta firma ma patent na to. Patent, co to znaczy? To znaczy, że jest to nowe, coś nowe osiągnięcie. Żeby coś opatentować, musi to mieć formułę naukową, musi to być coś, czego nikt inny wcześniej nie wynalazł, inaczej patentu się nie otrzyma. Nie otrzyma się patentu za placebo, nie otrzyma się patentu za coś, co nie wnosi niczego nowego po prostu. Musi coś być takiego, bo są firmy, to nawet firmy farmaceutyczne, które patentów składały wniosek o patent i go nie otrzymały, ponieważ stwierdzono, że ten ich rzekomy nowy wynalazek nie wnosi niczego nowego, więc nie można tego opatentować. Natomiast to jest opatentowane. Przykładowo na przykład X trzydzieści dziewięć, który jest szczególnie rozchwytywany przez ludzi, ma jeszcze ponad piętnaście lat patentu, czyli przez piętnaście lat będzie można tylko w tej firmie kupić te plastry. Więc jeśli, jeśli jesteś tym zainteresowany, to nie znajdziesz tego nigdzie na rynku, po prostu musisz się skonsultować, skontaktować z jakimś konsultantem firmy lifewave. Jeżeli, jeżeli takiego znasz, to się z nim skontaktuj, jeśli nie, to bo przypuszczam, że pod tym filmem będą jakieś namiary do kogoś, być może do mnie. Także zapraszam do kontaktu.